Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z gry London dwa tysiące dwanaście. E, dzisiaj jeszcze gram solo, bo jeszcze, uwierzcie mi, gra jest naprawdę trudna do zdobycia. E, I no jeszcze musimy chwilkę poczekać, aż e, ludzie z ekipy też tą grę będą mieli, także jeszcze troszeczkę cierpliwości, na pewno zagramy ekipowo w tą grę. Póki co dzisiaj zagram sobie solo i zagram sobie tryb Olympic Games, to jest tryb solowy. Mogę zrobić nową kampanię i nie wiem, o co tutaj chodzi tak naprawdę. Eee, tak, nie grałem niby, a... Okej, okay, możemy grać tylko na medium. Okej, i będziemy grać dwadzieścia eventów. Dobra, będzie to dłuższy odcinek, no ale trudno. Bierzemy sobie Poland. Uuu.
Here we are in London, one of the biggest cities in the world, for one of the biggest events in the world.
Uuu.
Yes, Seth, it's certainly going to be an exciting one. After years of preparation, London is finally ready to welcome the world to the twenty twelve Olympic Games.
Ale fajne.
Such a magnificent city, so many views with the Thames stretching away into the distance, and with so many new venues waiting to be tested, this really could be the best games ever.
Ha!
The Olympic Stadium splendid, glowing like a beacon here in London's East End.
Wow!
And there, the Olympic torch, the iconic symbol of the Games, shining over the city of London. What an absolutely beautiful sight.
<laughs> Fajnie to wy-, ej, super to wygląda!
So many nations represented here, all ready to compete in true Olympic spirit.
Yes, eighty thousand people they're expecting in that stadium, and it's gonna be full to the brim. Not a spare seat in the house. Just imagine the excitement down there in the crowd.
Wow.
Fireworks to show the start of these games, and the first event is first thing tomorrow.
O kurde! Day one! Ej, fajnie zrobiona kampania, muszę przyznać. Naprawdę fajnie. Pewnie sobie to podzielimy na, e, na kilka odcinków. Customize Teams? Oj! Co ty gadasz? <coughs> Fajnie. Mogę sobie ich kustomizować, naprawdę? O kurde. Znaczy jest to ag-, ograniczone troszeczkę. Mocno ograniczone, ale... Ale zawsze jest. Ale chyba nie będziemy się w to bawić jakoś specjalnie. Mogę sobie dać na przykład mu na imię Maxplaier? Mogę! <laughs> Second athlete. Maxplaier. Boom. Yeah. Dwóch Max Playerów.
Ale Jezu, musiałbym wszystkich tutaj... Naprawdę musiałbym wszystkich tutaj edytować. No nie mamy na to czasu. Dwóch będzie Maxplayerów w pływaniu. Nie, nie w pływaniu, chyba w skakaniu do wody. No dobra, czyli mamy customize. Fajnie. Mamy jakiś retry token, nie wiem, co to tak naprawdę jest. Eee, no ale zobaczymy. Select event. Możemy tak, long jump sobie wybrać. Weźmiemy sobie long jump. I weźmiemy sobie men's dwieście metrów. I tylko dwa mogę wybrać? Tak, tylko dwa. Dobra, to lecimy. Uuu, rundy kwalifikacyjne tu też są, ale super. Najpierw musimy przejść kwalifikacje do skoku w dal. Ej, to jest fajne, naprawdę. Nie sądziłem, że single player jest taki super. No dobra. Mam nadzieję, że kamerka niczego nie będzie mi zasłaniać.
No complaints from the athletes here. The facilities here. This really is a state-of-the-art stadium.
Kwalifikacje. <laughs> Elegancko. I znowu Chinua Adebayo? Na pewno.
Every Olympics has a superstar, and there's every chance that this athlete will be the face of London twenty twelve.
Yep. Chinua Adebayo. Pamiętam, jak się robi long jump, więc nie potrzebuję tutaj tutoriala. Także, moi drodzy, kwalifikacje do long jumpa. Czas zacząć.
Well, this is the first attempt in the men's long jump.
Tak, dobre rozpędzenie. Pięknie, idealnie. Ro! Chyba spaliłem. Chyba na pewno... Nie! O Boże, to będzie rekord!
Good performance, that.
Ho! Nie, to nie będzie rekord, ale osiem siedemdziesiąt cztery. O kurde. To jest bardzo dobry skok.
Sprinting towards that board with great pace. Gets it right as well.
Idealnie trafione, muszę powiedzieć.
That's another great jump.
Także skok jak najbardziej udany.
Well, let's take a check on the scoreboard, and there's good news, lying in first place.
No proszę, już prowadzimy. Wątpię, żeby ktoś mnie wyprzedził. Także panie Chinua, możemy atakować rekord. Mamy e, osiem dziewięćdziesiąt Olympic Record i World Record, czyli rekord świata osiem dziewięćdziesiąt pięć.
Here we are in round two.
Może się uda, kto wie. Zobaczymy. Mm, tu high troszeczkę, więc gorzej. Ale trafione bardzo dobrze.
This is another pleasing performance, so elegant.
Równe osiem metrów, pięknie.
Legs launched out in front before landing in the sand.
Zarąbiście.
Well, not to lean back.
Uuu, pan z Turcji się poprawił tutaj.
It's really good technique.
Pod osiem metrów. No dobra.
This is round number three, and this competition is getting steadily harder.
Trzecia próba. Aj! Nie maksymalny rozpęd. Troszkę skopałem i spaliłem tym, w tym momencie chyba. Nie, no wydawało mi się. To dobry skok będzie.
Well, that's a good jump.
osiem sześćdziesiąt jeden. Całkiem spoko.
Terrific technique on the Runway, then leaps high into the air.
Całkiem spoko, dalej prowadzimy.
Good lunge as well. Nice landing.
Z Chin się... O kurczę, z Chin siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, o jeden centymetr pobił Turka. No to walka o drugie miejsce jest. Panie Chinua, dawaj.
We're halfway through this long jump competition. This is a fourth attempt then for this athlete.
No to są tylko kwalifikacje, więc trzeba zostawić siły na finał.
Needs a good jump here.
Ło! Too high, troszkę za wcześnie. No, dużo za wcześnie.
And the fans like that.
Ale osiem dwanaście, dobra odległość, równe skoki, muszę powiedzieć.
Here's the replay. Well, four rounds gone. Let's take another look at the leaderboard.
Elegancko. Która to jest? Czwarta próba?
Just a smooth athlete on the runway.
Chyba czwarta próba. Bardzo dobry rozpęd. Hop! Good angle i dobry skok. Ale troszkę za wcześnie. Mogłem jeszcze te parę centymetrów podbiec.
Well, the crowd will react to that quite rightly.
osiem pięćdziesiąt cztery. To była piąta próba.
Here's the replay.
I ostatnia próba.
Well, here's the scoreboard at the end of that round, and it shows first place.
osiem dwanaście ze Szwecji. Uuu. Dobrze, że pierwszy skok miałem dobry. Nie, skoczył tyle samo, ile ja w czwartym skoku. <coughs> Dobra. Ostatnia próba, także kwalifikacje raczej
Last chance saloon, sixth and final attempt.
przechodzimy elegancko. Zobaczmy jeszcze. Hop! Powiedz, że trafiłem. Aj, spalony!
Well, that went wrong so it's a foul.
A byłoby, byłoby na rekord. Także mamy pierwsze miejsce w kwalifikacjach.
Here's the confirmation as we take a look at the final standings.
I pierwsza czwórka się kwalifikuje, no właśnie.
Excellent news as the scoreboard confirms it. A first place finish, and that's a
Fajnie to zrobione, powiem szczerze. No i dobra. No i następne mamy dwieście metrów mężczyzn. Tego chyba nie biegłem w poprzednim odcinku, więc to jest coś nowego. Chociaż w sumie nie pamiętam, czy biegłem, czy nie. Ale tutaj ogólnie bieganie polega na klikaniu w odpowiednim tempie yy, przycisku.
This is the Olympic Stadium in London's East End. Some terrific views over the city. And now it's time for the next event to take place. eighty thousand here and they're all watching.
Także mamy
The Olympic long always has a habit of making superstars.
dwieście metrów, moi drodzy. Jerzy Zieliński.
And there's no reason why this athlete can't be the story of this games.
Tutoriala nie potrzebujemy, musimy wstrzelić się dobrze w start. A będzie dobrze, czyli czterech się kwalifikuje.
This is his first ever time running at the Olympics and could easily have a personal best here.
Chyba damy radę, co nie? Dobra, cisza.
Silence descends. Hitting his stride beautifully.
Oj, spóźniłem.
Needs to try and get back in touch with the leaders. Quarter of the way through this race and the early leaders showing themselves.
Pierwszego miejsca nie będzie, ale walczę, żeby się zakwalifikować.
Well, this race really starting to take shape as they approach halfway.
Chociaż może będzie pierwsze miejsce, tak!
Poland are in first.
Jest, jest!
Second, Great Britain. In third place, it's Germany.
Mamy dobre tempo.
Heading towards the line now as he got qualifying third place.
Mamy bardzo dobre tempo, moi drodzy. O tak!
Second place for Germany.
Komputer nie miał szans. Zły start, ale na dystansie nadrobiliśmy i pokonaliśmy wszystkich.
Qualifying for the final in third, it's Great Britain. Athletes delighted.
Mamy kwalifikacje.
Qualifying for the final was always going to be tough.
W sumie nie jest to wyzwanie na średnim poziomie, ale nie mogłem dać hard, no niestety.
They've done it.
Ale jak zobaczymy na replayu, start miałem koszmarny.
Off the blocks quickly, straight Into the stride pattern, and then it was a case of showing some heart from the middle part of the race, really putting his foot to the floor and then driving towards the line.
Dużo spóźniony. Oj, chyba najgorszy start z całej stawki. No, ale potem już trzymałem piękne tempo.
That was brilliant.
No i na prostej byłem już samotny. <laughs> Tak jest.
Well, let's take a final look at the scoreboard then and see who's qualified.
Duża przewaga, dwie sekundy przewagi nad drugim Niemcem.
Well, the scoreboard confirms it.
Czyli widać, Brytyjczyk stracił jeszcze jedną pozycję.
First place, qualification. Next up, the final.
Także spoko, spoko. Jerzy się zakwalifikował. No i teraz, moi drodzy, long jump finał. Finał skoku w dal. Chinua się zakwalifikował, więc... No, może być ciekawie teraz. Ciekawe, czy będzie trudniej.
Welcome back then for the final of the men's long jump. This really is a tight competition. It was nip and tuck in the qualifying rounds.
The next event is the final of
Jak to wygląda stawka?
Who's gonna take home Olympic gold?
Mhm. Polska, Szwecja, Wielka Brytania, Czechy, Turcja, Włochy, Chiny i U S A. No i zobaczymy.
Well, this athlete's one of the favourites in this competition.
competitor representing Poland.
Dzień dobry. Jeszcze troszkę podbudujemy napięcie tutaj.
What a way to acknowledge the capacity crowd.
Jest! Tak jest. No to Chinua. Atakujemy. Dobry wynik. To już jest finał, więc nie ma tutaj miejsca na...
Well, this is his first attempt.
Ojej. Ojej. Okej, dobra. Pierwszy skok będzie koszmarny, bo będziemy mieli mm, kiepskiego speedlocka. Perfect angle. O mój Boże. Jakby był dobry rozpęd, to byłby rekord świata.
Well, that's all right.
With a distance of
Na razie mamy siedem osiemdziesiąt, to będzie drugie miejsce chyba.
Certainly something for this athlete to work on. Here's the replay of that.
<coughs> Nawet trzecie.
A decent start in this competition. I'm sure this athlete, though, has plenty still to prove.
No okej, musimy przekroczyć osiem metrów.
the athlete from Poland.
Well, this is the second round of the men's long jump.
Także teraz rozpędzamy się elegancko. Nie najlepiej, ale też nie najgorzej. Chyba to da mi prowadzenie.
Poland with a distance of
Nice landing.
osiem cztery, tak, to jest powyżej ośmiu metrów, więc chyba będziemy na pierwszym
eight zero four.
Let's check on the replay.
miejscu. Ale tylko trzy centymetry, czyli Szwed tutaj nie daje za wygraną.
Well, there's not much breathing room at the top of this stage. It really is very, very tight.
Anders, Andreas Löfgren.
Next up, competitor representing Poland.
Löfgren. No ale Chinua tutaj jest w formie.
Here we go then.
Może atakować nawet pod rekord.
Attempt number three.
I to będzie dobry rozpęd, tak jest. Too high. I chyba spaliłem. Nie, nie spaliłem, dobra.
Well, I think he's quite happy with that
Poland with a distance of
osiem szesnaście, poprawiłem się, nie jest to idealnie.
performance. Here's the replay.
Ale myślę, że wygramy tym skokiem.
Well, after that round, this athlete, much to the crowd's delight, is in the lead.
osiem dziewięć! O kurcze! No tutaj Szwed, powiem szczerze, ładnie, ładnie.
from Poland.
Musimy być czujni, musimy jeszcze się poprawić tak, żeby...
The nerves have gone now.
Żeby być poza zasięgiem. I to może być ten skok. Fu! Aj, za wysoko. Za wysoki kąt. To będzie kiepska odległość.
If you jump high, you won't jump long, and that was the
Tylko sześć siedemdziesiąt jeden.
Point
problem here.
osiem dwanaście, ojej! Tylko cztery centymetry.
Next,
Mogę przegrać złoto.
Round number five.
Muszę się mega poprawić tutaj. Dawaj, dawaj Max. Pum! Spaliłem. Spaliłem mocno. Nie, nie spaliłem!
Really good technical performance that.
Jest! osiem sześćdziesiąt pięć! Pięknie, nie do pokonania już. Na pewno.
Excellent stuff. Kicks high into the air and then lands very well in a spray of sand.
osiem trzydzieści! Dobrze, że się poprawiłem, bo Szwed by mnie wyprzedził. Więc myślę, że osiem sześćdziesiąt pięć to już jest bezpieczne. Mamy jeszcze jeden skok. Dobrze byłoby się poprawić.
Well, this is the final attempt for this athlete.
Będzie niezwykle trudno. Ale spróbujemy. Hop! Nie ma poprawy chyba. Ale ważne, że nie spalone.
Well, to that.
osiem pięćdziesiąt sześć.
Great power on the runway there.
No i co pokazał Szwed?
Good elevation, full stretch through the bicycle, and then sits nicely down as well there.
Pierwsze miejsce dla Chinuły. Złoty medal. Pięknie. Ale ile skoczył w ostatnim skoku Szwed? To jest pytanie.
The leaderboard doesn't lie. Let's take a look to see who's celebrating and who's commiserating.
osiem trzydzieści to był jego najlepszy wynik. Także Polska ze złotym medalem.
Finishing first, gold medal for Poland.
I mamy ceremonię. Co wy gadacie?
Well, this is the moment where we can enjoy success, and certainly they'll be doing that on the podium.
Jest. Jest. Czy będzie hymn?
Time for the national anthems to celebrate.
Of America.
The flags of success fly high over the stadium,
<laughs> Ale jaja! Hymn Polski! Jest!
and these moments will be captured and will be on the front pages of the papers in the morning.
Jest! Elegancko! <laughs> Mamy złoty medal, moi drodzy.
Terrific performances rewarded with gold, silver and bronze.
W pierwszym, w pierwszym konkursie. Elegancko. Polska! Kwalifikacja medalowa w tym momencie.
Let's take a check on the medal table.
Jeden złoty. Elegancko. No i teraz finał. dwieście metrów mężczyzn. Ale fajnie, że jest hymn. No nie mogę. Ta gra jest naprawdę świetna. Szkoda, że w multi nie ma tego. No ale jakoś przebolejemy.
Welcome along to the Olympic Stadium, the of the Olympic Park.
No okej. Finał dwustu metrów nie- mężczyzn.
This is the place where these athletes will take the next step on their Olympic dream.
Dzień pierwszy. No i dobra.
Let's take a look at the lineup for this event.
Kogo my tu mamy? Włochy, Jamajka, Niemcy, Polska, Wielka Brytania, Portugalia, U S A i Finlandia. Jamajka może być tutaj największym naszym rywalem, mi się wydaje.
Well, there's no reason why this athlete isn't considering themselves real medal contenders here.
No dobra. Podbudujmy troszkę napięcie. Yeah! I lecimy.
The crowd hush. Take another look at that, but it's clear that the athlete jumped before the gun.
A, falstart! Mamy falstart, nie wstrzeliłem się. Okej. Teraz przeczekajmy to.
They need to get their heart rate down and compose themselves.
No more false starts, please. And we're off.
Okej. Nie najlepszy start, ale trzymamy teraz tempo.
Seems somewhat off the pace here into their stride in the early stages.
Trzymajmy tempo, a będzie dobrze.
Very close to the front as we approach the midway point. Very tight between these.
Dawaj, dawaj Polska, tak, będzie pierwsze miejsce.
Britain in first place.
Uuuu!
Into the final stages of the two hundred.
Uuuu!
Gold for Poland!
Jest!
A place on the podium, second and a silver medal.
Złoto dla Polski.
Great Britain can celebrate tonight. Bronze for Germany.
Niemcy mają chyba srebrny medal, mi się wydaje.
Celebrations of an Olympic champion. Look at the emotion.
Ale pięknie, złoty medal dla Polski.
What a performance. And the crowd stand on their feet to applaud.
Start koszmarny. Nie chciałem ryzykować drugim falstartem, także no mocno, mocno spóźniłem. Ale tak jak mówię, Polska jest dobra na dystansie, więc później na dystansie już bezkonkurencyjni. Tutaj walka o srebro jeszcze była.
Performance culminating in a thoroughly deserved gold medal.
Jamajka dopiero na piątym miejscu. Także mamy drugi medal dla Polski, moi drodzy.
Second on the podium, second on the scoreboard, a silver medal for Great Britain.
Jeszcze raz. Ceremonia i hymn.
This for me is always one of the best bits at an Olympic Games, when finally you see the athletes on the podium, and now the moment that they can all enjoy, the sound of the national anthem.
Yes! Nie mogę.
An explosion of sound and colour in this stadium.
Yes!
Ecstatic, absolutely ecstatic, and quite rightly so.
Yeah! Drugi złoty medal dla Polski w pierwszym dniu olimpiady, moi drodzy.
Really was a great competition as we see another Olympic champion crowned.
Elegancko. Klasyfikacja medalowa.
Well, that concludes today's proceedings.
Polska, Wielka Brytania, Szwecja.
Why not join us tomorrow as the hunt for gold continues?
Szwecja z Wielką Brytanią mają tutaj tak zwane ex aequo, bo mają po dwa srebrne medale. Mm, nieźle. No i tak, moi drodzy, kończy się pierwszy dzień e, tutaj naszej przygody z trybem, powiedzmy, kampanią London dwa tysiące dwanaście. Elegancko. Myślę, że będziemy sobie tak... O, reta, retry token plus jeden. Nie wiem. A, że w sensie, że możemy powtarzać. No ale ja chyba nie chcę tego robić. Także mamy pełne wyniki dnia pierwszego. Long jump i dwieście metrów, czyli skok w dal i dwieście metrów mężczyzn. Elegancko. Oj, co to jest? A, rezultaty, ogólne rezultaty. Fajnie, fajnie. Myślę, że będziemy sobie robić taki... Hmm, chyba jeden odcinek na jeden dzień. Zobaczymy. Ewentualnie dajcie mi znać, czy chcecie, yy, w jakiej chcecie zrobić tutaj, w jakim stylu chcecie robić odcinki. Czy jeden odcinek jeden dzień, czy jeden odcinek dwa dni. Zobaczymy, jak to pójdzie. W każdym razie na dzisiaj jest to tyle, moi drodzy, z mojej strony. Całkiem ciekawy tryb kampanii yy, tutaj się szykuje. Jest nawet spoko seria solowa, szkoda tylko, że na poziomie średnim, a nie na trudnym, bo byłoby większe wyzwanie. Eee, ale to by było na tyle, moi drodzy. Także dzięki za dzisiaj, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!